Mamy pełną świadomość, że ta restrukturyzacja pracownicza, to rozstanie się z kilkoma tysiącami osób, to nie jest nic przyjemnego i to nie jest oczywiście sytuacja pożądana z żadnego punktu widzenia, ale niestety jesteśmy zmuszeni to przeprowadzić. Sytuacja spółki tego wymaga. Natomiast właśnie mając, mając świadomość, że mamy bardzo doświadczonych, cennych pracowników, z którymi niestety musimy też, też, też się rozstać i wiemy, że posiadają kompetencje, które są unikalne i chcemy zrobić wszystko, żeby jak najszybciej te osoby, które muszą niestety od nas odejść, żeby znalazły gdzieś pracę na rynku. Między innymi, czy głównie właśnie w innych spółkach z branży kolejowej szeroko, szeroko pojętej. I dlatego to, co robimy, to sukcesywnie szukamy dla nich, jako P K P Cargo, szukamy dla tych naszych byłych pracowników atrakcyjnych miejsc pracy z naszymi zaprzyjaźnionymi firmami, z naszymi kontrahentami. I w tym celu podpisujemy takie listy intencyjne pomiędzy P K P Cargo a różnymi spółkami, na przykład P K P Cargo a P K P Intercity, a P K P P L K, a firmą Remtrak, a firmą Newag, a przykładowo firmą no, P K P P L K, P K Wars, dosłownie to wczoraj żeśmy podpisali też taką porozumienie Polregio, to jest kilkanaście, znaczy to już, już jest kilka podmiotów, a będzie ich więcej. I na mocy tych porozumień, tych listów intencyjnych jakby gwarantujemy szybką ścieżkę rekrutacyjną naszych pracowników do tych, do tych firm. Czyli no, jeżeli będzie zapotrzebowanie na daną kompetencję, na dane osoby, na danego pracownika właśnie wiem, w Intercity, w Polregio, w P L C, w Warsie, to jak najbardziej ta osoba będzie miała, jeżeli oczywiście spełni też te wymogi, które tam są na danym stanowisku, tak? Natomiast jak najbardziej będziemy tych pracowników, y, ułatwiamy im w znaczącym stopniu znalezienie nowej pracy, nie pozostawiamy ich na przysłowiowym lodzie, natomiast dajemy takie poduszki bezpieczeństwa. Już w tej chwili dla kilkunastu setek pracowników takie listy intencyjne z tymi spółkami podpisaliśmy. Mamy nadzieję, że w niedługim czasie będziemy mogli się pochwalić, że ponad dwa tysiące miejsc pracy czeka w tych zaprzyjaźnionych z nami spółkach na naszych byłych pracowników i uważamy, że jest to unikalne rozwiązanie. Nie znam innego przypadku w Polsce, żeby któryś pracodawca w ten sposób się, się zachował. Ten, to jest właśnie to, co nazywamy tą społeczną odpowiedzialnością biznesu. Tak? To nie chodzi o to, żeby zrobić jakieś ładne ulotki, czy tam się pochwalić na stronie internetowej, tylko rzeczywiście, żeby w tak trudnej sytuacji, w jakiej jesteśmy, potrafić także pomóc tym osobom, z którymi niestety musimy się rozstać. I uważamy, że najlepszym sposobem pomocy jest to, żeby dać im możliwość, jeżeli będą oczywiście chcieli, pozyskać zatrudnienia w, chociażby w innych spółkach z branży kolejowej.